Forma wypoczynku w warunkach zbliżonych do wiejskich jest coraz bardziej popularna. Wykorzystanie walorów krajobrazu, udział gości w codziennych zajęciach w gospodarstwie to główne zalety agroturystyki. Fachową opiekę nad gospodarstwem agroturystycznym sprawuje technik turystyki wiejskiej. Technik turystyki wiejskiej dostosowuje gospodarstwo pod działalność agroturystyczną. Obsługuje klienta, zapewniając mu nocleg, posiłki i animację czasu wolnego. Nadzoruje i organizuje pracę zespołów pracowniczych. Prowadzi produkcję w gospodarstwie rolnym i zbiór plonów. Może również zajmować się hodowlą zwierząt. Technik turystyki wiejskiej powinien być komunikatywny, otwarty na zmiany i wykazywać zdolności organizacyjne. Istotne jest również poczucie odpowiedzialności, umiejętność wykazywania inicjatyw i zainteresowanie przyrodą. Niewskazane są wady wzroku, słuchu, wymowy, zaburzenia układu ruchu, zaburzenia układu nerwowego i wady serca. Praca odbywa się zarówno we wnętrzach, jak i na zewnątrz. W zawodzie technik turystyki wiejskiej wyodrębniono dwie kwalifikacje zawodowe. Można je zdobyć w czteroletnim technikum, dwuletniej szkole policealnej lub na kwalifikacyjnych kursach zawodowych po uzyskaniu wykształcenia średniego. Dalsze doskonalenie umiejętności i kwalifikacji można kontynuować w szkołach wyższych na kierunkach turystyka i rekreacja lub na certyfikowanych kursach. Technik turystyki wiejskiej znajdzie zatrudnienie w przedsiębiorstwach turystycznych, pensjonatach, gospodarstwach agroturystycznych, szkołach, zakładach gastronomicznych lub może prowadzić własne gospodarstwo agroturystyczne.
Początki nie były łatwe, dlatego że jest takie przekonanie, że na wsi nie ma nic ciekawego. Więc trzeba najpierw mieć pomysł na wieś, nawet na taką bardzo małą, gdzie wydaje się, że jak nie ma gór, morza, to nie przyjedzie turysta. Tak? Długo zastanawialiśmy się, jak tego turystę przyciągnąć. Wpadliśmy na pomysł, żeby wrócić do tradycji związanej z dziedzictwem kultury. Obróbka lnu, uprawa to były takie kluczowe zajęcia tej miejscowej ludności poleskiej.
I zaczęliśmy od posiania lnu i zaproszenia szkół do, do tego, aby poznawały um, tradycje związane z, z właśnie z, z uprawą lnu. To jest jeszcze y, taki bardzo ciekawy blok tematyczny i dla dorosłych, i dla młodzieży, związany z faktem wytwarzania chleba, od y, pokazania, jak się pracowało w polu. Czyli jeśli są żniwa, to turysta bierze udział przy żniwach, koszenie kosą i sierpem, wychodzą gospodynie w ludowych strojach. I to jest bardzo widowiskowe i ciekawe dla turysty. Turysta się włącza w działania. Prowadzimy też zajęcia dawne. Wsie tematyczne są teraz bardzo modne. Jako że tutaj rumianku uprawia się bardzo dużo, nasza gmina jest takim zagłębiem rumiankowym, więc wymyśliliśmy sobie wieś tematyczną, krainę rumianku, gdzie takim głównym atutem tej wioski jest, tej naszej działalności jest wiejskie spa. Mieszkańcy nie, nie do końca byli przekonani, że mogą w charakterze instruktorów wiejskich pracować, trzeba ich było przekonać. A w tej chwili to mamy już bardzo dużo mieszkańców zaangażowanych w, w nasze gospodarstwo. Jest około dwudziestu osób, które tutaj pracują w sezonie przy obsłudze ruchu turystycznego. A tutaj mo-, moja osoba sprowadza się do, do, do tego, że koordynuję pracę tych ludzi, robię harmonogramy. Praca technika turystyki wiejskiej wymaga ogromnego zaangażowania. Trzeba to przede wszystkim lubić. Trzeba lubić pracę z ludźmi, bo jeżeli zakładamy, że będą turyści przyjeżdżali, a o to nam chodzi, to wiadomo, że człowiek nie jest sam w stanie prowadzić gospodarstwa rolnego, nie jest sam w stanie wymyślać atrakcji i sam z tymi turystami, z tymi ludźmi, którzy przyjeżdżają, pracować. Tak jak powiedziałam, ta oferta jest szeroka, w związku z czym trzeba znaleźć tych ludzi najpierw. Trzeba ich przekonać, że, że warto się ubrać w ludowy strój, że to nie jest śmieszne, że to jest ciekawe, że to jest atrakcyjne. Czyli trzeba mieć przede wszystkim dobry kontakt z ludźmi. Następnie trzeba to lubić, tak jak powiedziałam, i być sprawnym fizycznie w sensie takim, że czasem jest to rzeczywiście praca wymagająca naprawdę ogromnej koncentracji i w sezonie to, to jest, no, trudno powiedzieć, że całą dobę, ale to jest, to jest no, czasami dwadzieścia godzin w ciągu doby, bo zaczyna się od tego, że najpierw robimy ofertę i, i ją y, pokazujemy, czy, czy, czy w mediach, czy w internecie. Y, y, następnie wysyłamy też te oferty do miejsc, które, z których możemy turystów mieć, czyli jest, są to szkoły, są to domy kultury, a potem przyjmowanie zgłoszeń. Inna jest dla rodzin oferta, inna jest dla grup zorganizowanych szkolnych, inna dla, dla wizyt studyjnych. Jest zrobienie harmonogramu, a następnie, jak już jest ten harmonogram zrobiony i wiemy, że będziemy mieli dwie grupy dziennie, to spotykamy się z, z ludźmi i mówimy, To są ludzie, którzy są przygotowani do różnych rzeczy, czyli do lepienia garnków, do pieczenia chleba, do tkania płótna. I ustawiamy tak zajęcia, żeby w tym naszym gospodarstwie dwie grupy, no czyli powiedzmy no czasem to jest nawet osiemdziesiąt osób, mogły bezkolizyjnie spędzać czas. Głównie tutaj do nas turyści przyjeżdżają, ale jak zostają dłużej, to chcą kupić masło, chcą kupić mleko, chcą kupić śmietanę, warzywa ekologiczne. Tutaj każda gospodyni ma swój ogródek. My również nie jesteśmy w stanie, jako że mamy tych turystów dużo, yy, prowadzić takiego dużego ogrodu, który by wystarczył na potrzeby naszej kuchni, więc my kupujemy produkty od, od miejscowych gospodarzy. Zmieniła się bardzo mentalność, jeśli chodzi o takie myślenie, że u nas nie ma nic ciekawego. Oni są teraz bardzo dumni, że tutaj przyjeżdżają ludzie z całej Polski, że ci ludzie spacerują tymi ulicami, zaczynają dbać o swoje podwórka. Zmienia się ym, wizualnie wieś, na korzyść oczywiście. Największym dla mnie argumentem, y, który, który widać, że coś się zmieniło, są te starsze osoby, których, którym trudno zdawałoby się jest zmienić myślenie i podejście, bo żyły w innych czasach, a one są tutaj bardzo aktywne, mają dużo czasu i stworzyły zespół, który z nami współpracuje. Panie mają kilka obrzędów, przebierają się w tradycyjne stroje, otwarły się na, na, na świat, mają nagrodę ministra kultury, więc działają bardzo aktywnie, kultywują lokalną gwarę i tu w tym naszym gospodarstwie one się bardzo przydają. Jestem pasjonatką tych, tych, tych działań, tej, tej swojej pracy. Widzę, że ma sens i tak jak, ta, jak te wsie się wyludniają, młodzi ludzie wyjeżdżają za chlebem, to taką, takim sukcesem jest to, że kilka młodych osób zostało na wsi. To są nawet ludzie z wyższym wykształceniem, którzy prowadzą w naszym gospodarstwie zajęcia, pracują z um, turystami, a nawet kilka osób założyło swoje własne przedsiębiorstwa, czyli są osoby, które, no gdyby nie to, że jest taka możliwość, że jest um, dla, dla kogo tutaj pracować, to wyjechałyby. Więc to ty, tym bardziej daje satysfakcję.